No ostatnio żadna królewska batelka nie wjechała. No nie wjechała nic, te battle mi niestety nie dały, czy to underek, czy standardzik, czy podział, no nie pykło. Nie pykło, nic nie wpadło, ale tak jak wam mówię, co odcinek nie zawsze da radę trafić najlepsze przedmioty. Dlatego dzisiaj zaczniemy sobie od bitew widzów, bo znowu trochę nowych osób wysłało mi batelki, e, zrobione oczywiście na moim kodziku i jedna jest, no powiem wam, chora i smutna. Bo nie zawsze się wygrywa, ale zobaczcie, co do mnie napisali widzowie, podesłali mi battle na Insta, e, sprawdzałem też w sumie Discorda e, i jedna batelka była. Jedna batelka była, ale dopiero pokażę wam ją w przyszłym odcinku. Zaczynamy ale od pierwszej batelki widza. No i zobaczcie, dwie dyszki. Dwie dyszki, skrzynia na Jesterze i wam powiem, że dwie dyszki, skrzynia za dwie dyszki. Wypluła dwa digle Ocean Drive, jest to chyba najlepszy drop z tej skrzyni, więc naprawdę konkretny dropik. Dwa digle tutaj z batelki wpadły. Lecimy do drugiej batelki. Eee, nie, nie do drugiej. Tą na koniec. Tą wrzucam na koniec, lecimy do tej drugiej batelki. Eee, no i zobaczcie. Zobaczcie tą drugą batelkę, jest to standardzik. Standardzik za piętnaście na cztery osoby. Jak dobrze wiecie, na cztery osoby ciężko te batelki zgarnąć, no ale wam powiem, że tutaj ta batelka zaskoczyła Feverbox za cztery złote i za osiem złotych i czterdzieści groszy na buście. No wypluwa Glocka Axy. Jak za osiem złotych, to powiem wam, że Gloczek zajebisty i pięknie wygląda w gierce, miałem go sporo razy, więc naprawdę kozak. Oczywiście dziękuję wam za grę na moim kodzie. Lecimy do przedostatniej batelki. E, przedostatnia batelka, no nie jest jakaś gruba. Nie mamy jakichś grubych batelek, ostatnia będzie gruba, e, ale tak jak mówiłem, no ona jest generalnie smutna. No zobaczcie tą batelkę. Na razie batelka za trzy dyszki, widzowi udało się tutaj zrobić, z tego co pamiętam, chyba ponad stówkę czy coś takiego. No i plak case'ik na buście. Wypluł tutaj jeszcze P dwieście pięćdziesiąt w StatTraku, no i w sumie stówka zrobiona ze trzech dyszek, więc nawet jakieś skinki tutaj wpadły, no ale druga batelka już nie oddała z tego co widz pisał, oczywiście pozdrawiam. E, no i przejdźmy do ostatecznej batli od widza. No i powiem wam, że ta ostateczna batelka, no jest gruba, jest gruba, zobaczcie ostatnią batelkę standardzik na trzy osoby za ponad dwie stówy batla. Pierwsza batla Ascent Case, mamy Boreal Case'a i mamy Radianta na Jesterze. Najlepsze jest to, że czwarta skrzynia, ta za cztery dyszki, jest dopiero pojebana. No tyle wam powiem, w tej batelce co tutaj naprawdę wpadło, to ja szczerze mówiąc, no nie sądziłem, że za cztery dyszki da radę trafić coś takiego, no ale zobaczcie, Karambit Case Hardened fabrycznie nowy za ponad trzynaście ze skrzyni za cztery dychy. No i najlepsze jest to, że jak widz tutaj dałby underdoga. Dałby underdoga, to zobaczcie, że tutaj batla za dwie stówy wpadłaby mu konkretna. Karambit Case Hardened od buta za cztery dyszki by wjechał, ale niestety nie zawsze trafia się najlepsze przedmioty, no i w tym przypadku tutaj zły tryb.
Unlucky, straszne, stary, współczuję. No powiem tyle, ale ostatnio też mi te battle niestety nie siadają, no powiem wam unlucky. Przypominam również o rozdaniu, bo jest to najgrubsze rozdanie, jakie kiedykolwiek było. Jak już mówiłem, Karambit Doppler Face trójka za piętnaście taka do zgarnięcia za dwie dychy grając na moim kodzie. Za osiem Ziko Bayonet, za piętnaście taka jeszcze Classic i za pięć dych nadal Glock Fade do zgarnięcia. Jeśli uda się coś trafić dzisiaj, to wam coś jeszcze tutaj wrzucę przykładowo za dyszkę, bo widzę, że za dyszkę nic nie ma. Pamiętajcie, ale że strona jest tylko dla osób pełnoletnich, musisz mieć ukończone osiemnaście lat, żeby tutaj grać. I ja nie zachęcam cię do wpłaty, ponieważ nic nie trafisz, ciężko trafić najlepsze przedmioty. Żeby zagrać na moim kodzie, klikasz zielony plus, wpisujesz kod vaxes, otrzymujesz darmowe dwa złote, no i plus dziesięć procent do wpłaty. Pamiętaj, że wszystko już działa tak jak przed aktualizacją i można wpłacać od razu skiny i dostać za to siano, tylko macie po prostu limit wpłat w zależności od waszej gry na stronie. Eee, I pamiętajcie, jeśli macie jakieś fajne battle, fajne dropy, możecie oczywiście podsyłać na Instagramie lub na Discordzie. E, no a ja myślę, że my walniemy sobie Anderasa na cztery osoby i damy sobie coś takiego. Pierwsza skrzynia za sto dziewięćdziesiąt dwa, Ultra Case za sto pięćdziesiąt, damy U S P i Glock Case'a, damy Plug Case'a, damy tego Wastelanda dwa razy. Damy jeszcze tutaj Steampunka, tak myślę, że możemy jeszcze dorzucić Summer Case'a, Breakoucika, damy Dangera i Water Case'a, bo ostatnio te skrzynie nic nie dały. Damy All Star Case'a, G dwa, Riptide'a, damy jedną albo nawet dwie hydry, damy Pinatę. No, zrobimy grubasa, zrobimy grubasa, no sam jestem ciekaw, czy ten grubas nam tutaj jakoś dobrze jebnie. Robimy takiego pojebanego underdoga za szesnaście taka. Miejmy nadzieję, że tutaj będą rekordowe dropy i to będzie nowy rekordzik, ale no zobaczmy, czy tutaj jakoś ładnie jebnie. Może jakieś Pandory, może Hedgemaze'y fabrycznie nowe. Lecimy. Pierwsza skrzynia, załóżmy, że to jest wróżba. O kuźwa, i to ta wróżba, no... Nie wróży nam nic fajnego, ale zobaczmy, może Ultra Case coś da. No Gut Knife i A W P przeleciała, ale to dobrze, bo Gut Knife'a niestety, ale trafił... Trafiłbym ja. Mamy Glocka Fade'a. No i powiem wam, że ten underek już się niestety, ale nieciekawie zaczyna. No ze skrzyni za sto siedemdziesiąt ziko wpadł bajonecik, ale no powiem wam, że nie, no tutaj musiałoby być srogie, dobre ułożenie, dwie emeczki night na środek. A nie ma ani jednej, jedna przeleciała, w sumie dwie, bo jeszcze u Alexa była na dole. No Summer Case też nic nie wypluł, nie no, generalnie musiałyby tu wpaść naprawdę dobre motyle. A nie mamy ani jednego. Nawet jak wpadnie chociaż Karambit Tiger Tooth, no coś tutaj może zmienić, ale trafiam handwrapsy. Trafiam kuźwa handwrapsy. Trafiam jeszcze kurwa Huntsmana.
A z All Star Case'a nie wpada zupełnie nic, no powiem wam, że nie, no te dropy tragiczne. Po prostu tragiczne. Może Riptide? No i też nic nie dał. No patrzcie, aby tutaj dwa motylki jakieś wpadły, to jeszcze szłoby ich jakoś, jakoś ograć, ale tutaj już bez niestety szans. Zobaczmy, druga hydra. Pff, Glovesy Guerrilla. Nie mam pytań, że tutaj skrzynia za cztery stówy tak naprawdę zdecydowała. Zdecydowała o tej batelce. Skrzynia trzy procent nie dała nic i trzy procent hydra również nie dała nic. Pamiętajcie, że nie zawsze da radę trafić najlepsze przedmioty. No najlepsze jest to, że jakbym dał tutaj standardzika, to ta batla jest moja, ale niestety nie dałem. Sprzedaję tego motyla slotera. Mamy tutaj piętnaście ka. Ja robię undera na trzy osoby, ale zobaczcie to. To będzie under na przepałę. To będzie under na przepałę na samych tanich skrzyniach. I zobaczymy, taka batla za dwa kloce. Na dziewięć skrzynek. dziewięć najtańszych skrzynek na Jesterze. Są tańsze, ale ja wybrałem akurat te z tymi lepszymi przedmiotami. No i zobaczmy, czy tutaj pierwsza skrzynia już coś da. Może Good Knife. Okej, nie mamy nic. Jak ta druga? Czy będzie już Ursus? No był Ursus na dole. No jest Orion i Emeczka gracz. Ułożenie dobre, ale... No, żeby tutaj w ogóle coś z tej batelki było, to teraz Gloczek Fade na środek. Nie ma, jest Gamma Doppler. Fabrycznie nowy. No i Ember Case'ik daje nam A W P Wildfire. Tracimy prowadzenie na rzecz Rosso. Trafiam jeszcze Falkionika. Jest Bayonet, no i tutaj ta ostatnia skrzynia musiałaby jebnąć dla Rosso, ale musiałaby dać Talona. A niestety nie da, no i tutaj batelka za dwójkę, no powiem wam, że nie, no wypluła Bayoneta, Falchiona, fajnego Glocka, ale to nie na moje konto, ja myślę, że odpuścimy na razie te batelki. Ja bym sobie tutaj powiedzmy otworzył takiego jednego Summer Case'a na Jesterku. Mamy Kałacha Point Disereya, no nie jest to jakiś najgorszy przedmiot, jest tutaj nawet wysoko, jednak trafiam Battle Scarred. A jakbyśmy przykładowo kliknęli sobie Sunken Case'a na Jesterze jednego? I ja pierdzielę, Poseidon obok mamy P dziewięćdziesiąt, które jest czwartym najgorszym możliwym przedmiotem do trafienia. Odpuszczamy. A zobaczmy Gemstone'a na buście. Dawno nie otwierałem Gemstone'a. Mamy Shadow Daggersy Marble Fade. Shadow Daggersy Marble Fade, no nie jest to dobry traf. E, odpuścimy sobie. A zobaczmy tak, trzy procent Hydrę. Nie ma nic zupełnie. Dobra. I teraz jakbyśmy kliknęli, a jeden procent, zobaczmy.
Nie ma, spróbuję jeszcze, wiecie co, skrzynię dwa procent. Spróbujemy jeszcze jedną. No i królewskiego kliknięcia niestety, ale tutaj nie będzie. E, ja tak jeszcze myślę, ostatnio tą hydrę otwierałem, ale nic nie wpadło. Zobaczmy jeszcze. Jeszcze jedną hydrę mamy P dwieście pięćdziesiąt, dobra. Zobaczmy może jeszcze tak na przepał. Taką batlę za trzysta sześćdziesiąt dziewięć ziko. Zrobimy sobie taką batlę tutaj, wjedziemy underek na trzy osoby. No i zobaczmy, mamy dwa Outsidersy i mamy Safety Neta, ale w sumie Outsiders od tego Izaja jest lepszy. Akwamarynka jeszcze na środek. Ej, no powiem wam, że ułożenie nawet fajne. I zobaczmy, czy ta batla może w Chatterbox. No to jest dosyć drogi Galil. I niestety, ale tracimy prowadzenie. No i Sunken na buście. Ja pitole, wygra. Wygra jebaniutki. No zgarnął fajną batelkę. Ty batla za trzysta, a da dwa, dwa nawet trzy fajne kałachy. I tu jest jeszcze batla za dwieście pięćdziesiąt. Dobra, wiedźmy jeszcze tutaj. No ja myślę, że robię grubasa. Chociaż ile mi zostało? No, czy to będzie grubas? Zobaczymy. Zobaczymy. Na razie zobaczmy jeszcze tego standardzika tutaj za dwieście pięćdziesiąt ziko. Początek nie, za ciekawe, nic fajnego nie wpadło. Skrzynia z A W P-ami na buście. Dała Feverdreama. To jest dobra A W P, więc spoko. To jest ta skrzynia Jubil Case? Nie, to jest ta Desert. Ok, Desert Treasure. Ale nic tutaj nie wpadło. No i ostatnia skrzynia Frostbite. No, powiem wam, że ta batla myślałem, że będzie lepsza. Wjeżdżam tutaj. Miał być grubas, ale wjeżdżamy tutaj. Cztery skrzynie Breakout na Jesterze. Standard na trzy osoby. Mm, zaczynamy C Z-tą. Drugi breakout. Mamy nowe i Cyrexa, fabrycznie nowego w StatTraku. Teraz na środek motylek. Nie ma motylka. Niestety, no zobaczmy, czy ta czwarta skrzynia wypluje cokolwiek. No i niestety nie wypluła, mamy C Z. Dwie emeczki dla bota i samu, no nic, tylko wysłać tutaj faka. Ja myślę, że zakończymy sobie underdogiem i wciskam tutaj skrzynię jeden procent Ruby. Imagine scenariusz. Dwie M dziewięć. Dwie M dziewięć, ale raczej no na jednym procencie nie będzie to realne. Chociaż no zobaczmy, może zaskoczy. Może zaskoczy. Na jednym procencie. Oj, nie ma nic. Niestety, same naklejki, dlatego pamiętajcie, nie zawsze da rady trafić najlepsze przedmioty. E, powiem wam, że tą ostatnią chyba M dziewięć sprzedaję i będę robił withdraw, ale zobaczmy. dwa procent. Królewskie kliknięcie. Nie ma. Niestety, ale nie ma. E, zróbmy jeszcze coś takiego. Raz, dwa. Raz, dwa. Ale na trzy osoby. Dwie hydry i dwie procentuby. I może zgarniemy takie dojebane glowsy, jakie ostatnio wypadły na podziale dla siebie. Zobaczmy, pierwsza hydra.
No Alex nam odpadł, ale nie ma rękawiczek. Druga. Jest. Ja pierdzielę. Ale powiem wam, że ułożenie jest dobre. dwa procent, proszę, M dziewięć. Nie ma, M dziewięć było u mnie, teraz motylek u mnie. No zgarniamy tą battle, ale wam powiem, że tragedia, no handwrapsy wpadły. Wpadły kuźwa handra-, handwrapsy. A zobaczmy jeszcze tego Wastelanda. Ja myślę, że otworzymy sobie takie trzy. A jakby tutaj wpadło kałaszek. Jest to trzeci najlepszy drop. Jeszcze dwie pary noży, ale dobra, zobaczmy. Szybki tryb. Otwieramy do momentu, aż nie wpadnie kosa. Dobra, jest kosa, ale zobaczmy jaka. No jest to Bowie. Jest to Bowie, no tak średnio. Zobaczmy jeszcze trzy. Mamy Wastelanda fabrycznie nowego, to jest dobry drop. Tutaj słabo. Okej, dwie pary kos. Bowie i Shadow Daggersy, no średniawa. Mamy S G. Fajnie by było trafić Talona. Mamy tego Famasa Spitfire. Ten Famas to jest w sumie piąty najlepszy przedmiot. Mamy koskę, no i teraz taki talonik. Talon Rustcoat. Shadow Daggersy Brightwater. Okej, no to też średniawa. Ile jeszcze mam? trzynaście, dobra. trzy, sześć, jest ta W P. No, jest kosa i teraz talon. Znowu mamy Bowie Knife'a. No ten Bowie Knife tutaj niestety, ale nas nie ratuje w żadnym wypadku. Ten talon jakby wleciał. Mamy Wastelanda Minimal Weara, mamy Wastelanda Battle Scarred. No i czy teraz wpadnie coś lepszego? Huntsman. No teraz mamy Huntsmanika. Mm, ten Huntsman też nie jest jakiś specjalny. Dobra, odpuszczam. Odpuszczam tą nową skrzynię. A zobaczymy przykładowo Lovely Case'a jednego. Jest M P dziewięć. Dobra. A jakbyśmy kliknęli jednego Steampunka i tutaj taka emeczka Night. Będzie rewolwer. Zobaczmy Striking Ninja Case'a na Jesterku. Mamy kuźwa M P pięć. Mamy kuźwa M P pięć. Zobaczmy jeszcze trzy Striking Ninja Case'y. Mamy P dwa tysiące nowe i w ogóle same śmieci. Dobra, czas na skina dla Was. No powiem Wam, że, e, dzisiaj nie ma dnia. Dzisiaj nie ma dnia. E, zrobimy sobie skinka dla Was na Dead Case'ie. Włączam szybki tryb i zobaczmy. Pierwsze trzy. No powiem Wam, że ten digielek. Digielek za sto siedemdziesiąt sześć ziko leci dzisiaj dla Was. Żeby wygrać digla, musisz zostawić łapeczkę w górę. Dzisiaj trzy łapeczki to będzie złotóweczka i jeden grosz. Tyle ile dobijecie, tyle rozdam. Pamiętaj, że musisz mieć suba u mnie na kanale i że to ale sprawdzam. Więc jeśli wybiorę Twój komentarz, wejdę na Twój kanał, spojrzę i zobaczę, że nie masz suba, to szukam od razu innego komentarza, a ten skin dla Ciebie przepada. I wpada w ręce kogoś innego, więc nie zapomnij zostawić suba. E, a dzisiaj w komentarzu Dzisiaj w komentarzu piszesz, jakbyś miał mieć do wyboru kosę, to jaką kosę byś wybrał? No i w sumie tyle. Ja wam powiem, że miałem wszystkie możliwe noże, jakie są w grze, nie chwaląc się oczywiście. I jakbym miał wybierać, to albo Flip Knife, Flip Knife Karambit i szkieleton motylek, ale to pomiędzy. Ale pierwsze co to Flip Knife. Jakoś nie wiem dlaczego, ale mam najlepszy movement, jeśli chodzi o gierkę, no to z Flip Knife'em i wjeżdżam do ostatniej batelki. Wjeżdżam do takiej ostatniej batelki, standardzik, w ogóle na cztery osoby, no wariacik konkretnie leci. Okej. Zaczęliśmy całkiem nieźle, widzę. Skrzynia za pięć stówek, wypluła karambita, no i już bez szans. Najlepsze jest to, że to jest bez szans. Już na wygranie, nawet jakby wleciał bajonet, albo nawet jak tutaj wpadnie czerm. I w sumie taka batelka myślę, że byłaby o wiele lepsza na underdogu, a Body Samu jeszcze zgarnął zajebistego czerma. I ja zrobię w ogóle coś takiego, damy underdoga, tyle że na trzy osoby, ale ja tutaj jeszcze dołożę jeden Wasteland, jeden Steampunk, jeden Summer Case'ik, damy dwa breakouty, damy All-Star Case'a, damy Hydrę. Dobra, i dałbym jeszcze jeden procent Ruby, a coś zabiorę, zabiorę tego Lovely Case. Ok, robię takiego undera i zobaczmy, no to będzie ostateczny underas. Fajnie by było w końcu coś tutaj trafić, no ale czy uda się? No zobaczmy, no zobaczmy, dwa karambity na początek, to by był dobry drop. Ok, no i teraz karambit. O, fundacjony, ale to nie są dobre glowsy tak naprawdę. Zobaczmy jakie czermy. Uuu, trafiam Baby Karata. Wasteland. Wasteland, Famasa Spitfire mi daje, no też nie za dobrze. Może Steampunk, Emeczkę Night dla Adriana? O, jeszcze kała Fuel Injector. No może Summer Case coś przyniesie jeszcze fajnego. Uuu, jakby tutaj te dwie pary kos wpadły, byłoby zajebiście, ale niestety tak się nie ułożyło. Czy będzie motyl? No, motylek na prawo. Nie ma. No może być cienko. Może być cienko, ale zobaczmy. No jeszcze nie jest nic stracone. All Star. Sticker Titan Katowice przeleciał. Na All Star Case'ie na Jesterze wpadają tak chujowe naklejki, że ja nie mam pytań. Jakby tam wpadły rękawiczki, byłoby dobrze, no ale zobaczmy, może na jednym procencie tutaj M dziewięć. Nie będzie M dziewięć. Okej, no to by było na tyle. To by było na tyle. Ten digielek jest wasz. Mi została stówka i motylek Fate i M dziewięć. Ja wam powiem tak, M dziewięć sprzedaję, motylek poleci do wymianki, digielek jest wasz, mamy dwadzieścia jeden. Ja myślę, że na sam koniec klikam serduszko, klikam jeden procent. I to by było na tyle. Na razie.